No nie, spóźniona jestem. Dzień dobry, przepr- pani, przepraszam za spóźnienie. Oj, naprawdę nie szkodzi. Po prostu usiądź już do ławki. Hej, Ola, widziałaś? Ona przyszła, jakby była w piżamie. Nie no, co ty gadasz? Nie no, przecież Klara mówi prawdę. Widzi, to na pewno nieprawda. Ech. Lenka to moja przyjaciółka. Na pewno. O, ja cię kręcę, ty się naprawdę z nią przyjaciółka. Ej, coś tam o mnie gadacie? Nie, nie, chodź siadaj. Okej, trochę się dziwnie zachowujecie, ale usiądę tutaj obok Klaudii. Dobrze, dzieci, koniec gadania. Zaczynamy lekcję. O ja. To już biorę i rozdaję karteczki. Proszę. Co to jest? Sprawdzam. No nie, znowu.